Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. W tym filmie przedstawię Wam parę porad dla początkujących do gry The Riftbreaker. Gra jest ogólnie dość rozbudowana, także na pewno nowym graczom polecam zacząć od misji szkoleniowej, gdzie poznacie podstawowe mechaniki. Później zacznijcie sobie kampanię, no i wiadomo, jak to w trakcie kampanii, poznacie nowe rzeczy. Sami pewnie tak jak ja nieraz będziecie ją zaczynali kilka razy, bo w połowie gry zorientujecie się, że coś można było zrobić inaczej i to dużo ułatwia grę. Dlatego chcę Wam nagrać ten film po to, żebyście wy już
Ironium storage is full. Build more storage facilities. Cobalt storage is full.
nie musieli ponawiać kolejny raz swoich kampanii.
Build more storage facilities.
Także podam Wam kilka porad na początek, jak zacząć dość miło z grą i żeby się od niej nie odbić. No i tak, jeśli chodzi o pierwszą rzecz, jedną z ważniejszych rzeczy w tej grze według mnie, no to są surowce i prąd. Zresztą jak w każdej grze, szczególnym naciskiem na prąd. Mój sposób na prąd jest taki, że po pierwsze nie bazujcie tylko na jednym typie elektrowni. Ja mam z każdego typu po trochu, głównie bazuję sobie na tak jak tutaj mamy. Mam w bazie kilka takich sekcji. Mianowicie są to turbiny wiatrowe, panele słoneczne, które w dzień produkują naprawdę dużo prądu. No i oczywiście cała jakby seria baterii, które przechowują prąd na godziny nocne, bo jak wiadomo w grze mamy cykl dnia i nocy, a baterie słoneczne działają tylko w dzień, więc w ciągu dnia górka, którą nadprodukują, zbieramy sobie w bateriach i później w ciągu nocy raczej nie ma problemów, jeśli chodzi o dostarczanie energii. Mam też kilka elektrowni węglowych, gdzieś tutaj one były. Tutaj są. I to, co też Wam polecam, jeśli chodzi o drzewko technologii, w miarę szybko rozwińcie sobie laboratoria i rozbudujcie sobie swoją siedzibę, dlatego że jak odblokujemy później kolejne poziomy elektrowni, gdzieś to tu było, na przykład w przypadku elektrowni węglowej, na wyższych poziomach elektrownia zużywa tyle samo węgla, czyli jeden węgiel na sekundę mniej więcej, ale produkuje za to dwa razy więcej prądu. Także naprawdę warto iść dość szybko w rozbudowę, czy tam właściwie w badania związane z elektrowniami, bo to w późniejszym czasie dużo pomoże. Jeśli chodzi o prąd, to myślę, że to by było tyle. Później jak nagram kolejny filmik, jak już sam też poznam bardziej grę, to nagram takie porady dla bardziej zaawansowanych, tam już zajmiemy się bardziej rozbudowanymi typami elektrowni. Na początek spokojnie Wam wystarczy <clears throat> na kilku złożach postawcie sobie elektrownie węglowe, do tego baterie. No i tak, jak wam wcześniej pokazałem, Takie sekcje sobie w bazach róbcie właśnie, gdzie mamy baterie, wiatraki i panele słoneczne na przemian. To spokojnie daje radę i póki co jak gram, nigdy nie miałem problemów z prądem. Także temat elektryczności myślę, że możemy odhaczyć na naszej liście. Kolejnym tematem niech będzie obrona. I przy okazji też Wam od razu powiem, o, akurat będziemy mieli atak. Też Wam powiem, stawiajcie sobie dużo portali. Tak, u mnie no jeszcze tej bazy nie ma mega rozbudowanej, ale praktycznie gdzie tylko się da i w tym każdym ważniejszym miejscu mam portal, żebym w razie akcji mógł szybko się w dane miejsce przenieść. Portale mają to do siebie, że tak widzicie, sam portal kosztuje raptem 25 węgla. On nie potrzebuje ani zasilania, ani nic tego typu. To jest taki po prostu samodzielny byt, gdzie możemy go sobie postawić praktycznie gdziekolwiek. Jeśli chodzi o obronę, to co ja zawsze robię, ja bazuję na chwili obecnej na tym, co mam wybadane. No to ja sobie stawiam standardowe wieże strażnicze, przeważnie koło 2-3. No i to zawsze wspomagam gdzieś tam delikatnie z tyłu, to stawiam wieżami artyleryjskimi. Z tego względu, że tak też tutaj widzicie, na mapce można to zobaczyć. Jak najedziemy sobie na wieżę, pokazuje się ten okrąg pokazujący zasięg. No i widać, jaki zasięg ma zwykła wieża strażnicza, a jak duży jest zasięg wieży balistycznej. To sobie tu na minimapce możecie zobaczyć. Wieża balistyczna naprawdę ma duży zasięg. Także warto sobie robić kilka wież tych zwykłych, do tego te balistyczne dużego zasięgu <clears throat> i wtedy spokojnie ataki są wam niegroźne. Warto też sobie to, co jest fajne, też jeśli chodzi o mury w międzyczasie. Jak widzicie, ja mury stawiam tak, że stawiam sobie podwójne mury, przy czym nie stawiam muru przy murze, tylko robię jeden mur ten wewnętrzny, jedno pole przerwy i mur zewnętrzny. Robię tak dlatego, że jeśli najadą nas potwory, które mają ataki dystansowe, te takie plujące kwasem albo coś tego typu, jeśli mury są połączone, że mamy jeden duży podwójny mur, no to potwór atakując taki podwójny mur, no jednocześnie atakuje jakby nam dwie warstwy tego muru. Także lepiej sobie robić mury oddzielone jedną warstwą takiego pustego pola, no bo potwory celując w to miejsce uszkadzają tylko te mury, a nie te kolejne, więc jest to mega pomocne. I też jak tutaj widzicie w czasie walki, ja mam też takie naciapane tak dookoła bazy, takie pojedyncze mury.
I jak widzicie, jest to dlatego, że jak w większości gier tego typu, algorytmy potworów są tak skonstruowane, że one atakują jakby pierwszy, najbardziej wysunięty element naszej bazy. Także stawiając takie pojedyncze mury w losowych praktycznie miejscach, te potwory najpierw się skupiają na tych murach, takich jakby pułapkach, a dopiero później atakują naszą główną bazę. Dobra, ja się muszę na chwilę skupić na obronie. Tą bazę mam jeszcze w trakcie rozbudowywania, więc ta obrona jeszcze nie jest idealna. Ale tak jak widzicie, stosując się do moich porad, bez większych problemów jesteśmy w stanie odbić taki pojedynczy atak i praktycznie
A new technology has been developed.
żadnych większych strat nie odnotowałem. No tak widać właśnie, tylko ta delikatnie ta część zewnętrznego muru została uszkodzona, a reszta jest praktycznie nietknięta. Dobra, ja to sobie naprawię. No i okej. Nasza mini baza jest naprawiona. Także jak widzicie, jeśli chodzi o temat obrony, myślę, że możemy to odhaczyć. No i tak wspomniałem, to co najważniejsze, jeśli planujecie sobie obronę, no to tak, ja tutaj mam mniej więcej kilka takich zwykłych wieżyczek, no i też to co ważne, też róbcie między nimi odstępy tam mniej więcej jednego pola. Dlatego też, tak też wspomniałem przy okazji omawiania murów, nie stawiajcie wszystkiego jedno obok drugiego, no bo jak przyjadą, najadą nas przeciwnicy, którzy mają ataki dystansowe, no to taki ten potwór plujący kwasem, no atakując jedną wieżę, atakuje nam całe skupisko, więc lepiej stracić jedną małą wieżę niż cztery kolejne. Także róbcie to w delikatnych odstępach, czyli zwykłe wieże, wieże artyleryjskie, to też można spokojnie, jeśli już będziecie mieli, wspomóc to gdzieś tam wieżą rakietową. Ona też ma w miarę fajny zasięg i dość dużą siłę rażenia.
Base is under attack.
No i dobra. Lecimy do kolejnego tematu. Kolejnym tematem są zasoby. Główne zasoby na początek, no to wiadomo, węgiel i żelazo. No i to, co jest ważne, budujmy sobie dużo magazynów. Bo warto mieć tych surowców duży nadmiar, bo gdyby nas gdzieś tam zaatakowali, jakby nam usunęli gdzieś tam te pomniejsze bazy wydobywcze, no to mamy pewność, że mamy ten zapas surowca. Także ja też w swojej bazie mam takie miejsca, gdzie mam takie sekcje z magazynami. Staram się ich mieć dosyć dużo, żeby mieć taką górkę zapasów.
Ironium storage is full. Build more storage facilities.
Jeśli chodzi o samo wydobycie, no tu akurat na tej mapie nie mam tego jeszcze dużo, bo muszę się tym zająć dopiero, ale wam pokażę na jakiejś przykładowej. Ja sobie robię takie pomniejsze bazy wydobywcze, czyli w takich miejscach, gdzie są jakieś tam złoża odleglejsze od mojej bazy, no to stawiam sobie tak, tutaj mamy, tu akurat na przykładzie złoża żelaza, dwie kopalnie.
Dwie kopalnie na złożu, do tego parę wiatraków i parę paneli słonecznych, które zasilają.
New buildings are available for construction.
Warto też dać tam mniej więcej zawsze jedną baterię. Tu akurat zapomniałem tego zrobić. Baterię dlatego, że w przypadku ataku albo coś, bo wiadomo, w czasie ataku, gdy wieże obronne pracują, zużywają trochę więcej energii, także warto mieć jakiś tam delikatny zapas też tego. No i taką bazę też mam tak tutaj widać, ogrodzoną tym moim podwójnym murem. No i na obronę, no tak też tam wcześniej pokazywałem, zwykłe działka, ze dwie armatki, jedna działka rakietowe i to w zupełności na taką małą bazę wystarcza. W razie czego, gdyby jakiś był nadchodzący atak, no to po prostu szybko, z racji, że mam tutaj portal, mogę się tu bez problemu przynieść, wkroczyć do akcji i pomóc im w obronie. Takich baz, jak widzicie, mam kilka na mapie. Tutaj kolejna baza. Tutaj akurat baza do wydobycia kobaltu.
A new technology has been developed.
No i ta sama zasada.
New blueprints are available for crafting.
Baza, jakieś tam zasilanie, baterie na wsparcie. No i tu mam działko, działko, no i dwie armaty. Plus podwójny mur oczywiście. No i to tak sobie działa praktycznie bez przeszkód. No i też tak jak wam wspomniałem przy okazji obrony, w okolicy bazy mam takie pojedyncze mury powtykane, gdzie popadnie, tak na chybił trafił, żeby w razie ataku właśnie zachęcić potwory najpierw do ataku tych murów, które są jakby no nic nie warte, żeby wieże mogły się spokojnie nimi zająć bez straty dla bazy głównej. No i jeśli chodzi o też zasoby, no budujcie sobie tych takich baz jak najwięcej w miejscach, gdzie są zasoby. Fakt jest też taki, że taka baza jest w miarę tania w wybudowaniu, także nawet w przypadku ataku, gdyby wam to zniszczyli, no to nie ma wielkiego straty. Baza i tak na pewno zarobi na swoje utrzymanie, nawet w przypadku straty takiej bazy, to co wydobyła na pewno nie pójdzie na marne. No i tak ja to robię na przykładzie tutaj. Dobra, okej, oczyściłem okolice, żeby nam potwory nie przeszkadzały. No i tu mamy takie złoże węgla. No i jak ja buduję takie bazy, stawiam sobie tutaj kopalnie, czy tam fabryki, jak to woli. Ja sobie od razu stawiam kopalnię wyższego poziomu. O, i też fajny tip dla wszystkich, żeby nie bawić się w budowanie pojedynczych, znaczy tych budowli pierwszego levelu i później czekać, aż się wybudują, żeby je móc zupgrade'ować. Jeśli mamy wybrany jakiś budynek i wciśniemy Alta, z automatu on nam wchodzi na maksymalny level, jaki możemy postawić. Tutaj to złoże jest dosyć duże, więc jeśli chodzi o zasilanie, to sobie postawię elektrownię węglową. To będziemy wspomagać tutaj wiatraczkiem i Wiatraczkiem i kilkoma panelami, oczywiście bateria.
A new technology has been developed.
No i teraz to, co robimy.
New blueprints are available for crafting.
No i też w przypadku obrony wykorzystujcie oczywiście naturalne ukształtowanie terenu, czy jak mamy jakieś skały tego typu, potwory skał nie przejdą. Także możemy to fajnie wykorzystać jako element obronny. Pyk. Dajemy sobie bramę, drugą warstwę murów
The weather's changing. Wind is slowing down.
i tutaj dociągamy do skały. Elegancko, no i teraz obrona. Jeśli chodzi o obronę, czyli tak, standardowo gdzieś tutaj w tych miejscach sobie damy po wieży, oczywiście prąd.
Cobalt storage is full. Build more storage facilities.
Do tego idą gdzieś w głębi bazy wieże artyleryjskie. I do tego sobie dorzucimy jeszcze może gdzieś tutaj w okolicy wejścia wieżę rakietową. No i gotowe. Nasza baza wydobywcza jest gotowa. No i to, co też Wam poradzę, nie budujcie sobie magazynów w tych pomniejszych bazach. Dlatego też, no jeśli tu postawimy sobie magazyny, dojdzie do ataku i nam to zniszczą, no to nam po prostu przepadną surowce. Magazyny surowców starajcie się trzymać w okolicy głównej bazy, ta, która jest bardzo mocno chroniona, żeby tutaj sobie tego nie narażać.
Carbonium storage is full. You should construct more storage buildings.
To, co też jeszcze jest fajne w czasie obrony, jeśli już będziecie to mieli, to warto też sobie stawiać te stacje radarowe, bo one nam fajnie pokazują, gdzie ukrywają się wrogowie i z wyprzedzeniem możemy się przenieść do danego miejsca.
Wind power is returning to normal.
No i też to, co wcześniej wspominałem. Oczywiście stawiamy sobie portalek. To, co też Wam za chwilę pokażę, też jest dosyć ważną rzeczą i ułatwiającą grę. Portale ja zawsze staram się stawiać, jeśli mam możliwość naprzeciwko wyjścia. Bo tak na tym przykładzie teraz, pyk, przenoszę się do portalu i od razu mogę sobie dać przyspieszenie, jestem poza bazą i jestem gotowy tutaj do ewentualnej obrony w przypadku ataku, nie? Więc teleporcik, od razu daję strzałkę w górę i wiem, że spokojnie mogę wyjść, nic mnie nie zablokuje, jestem gotowy do akcji. I tak teraz też na mapce możecie zauważyć, postawiłem sobie radar i duża część mapy mi się odkryła, także w przypadku ataku czy coś tego typu, no to spokojnie
Technology has been developed.
możemy tutaj zawczasu się przeteleportować i wspomóc akcję.
No i tak wyglądają moje porady, jeśli chodzi o złoża. No i praktycznie na każdym takim znalezionym większym złożu możecie sobie taką mini bazę stworzyć. One są, że tak powiem, autonomiczne. Nic nie trzeba przy tym robić, a naprawdę dużo surowców to generuje. No i też wiadomo, pamiętając o obronie, też zróbcie sobie sekcję w swojej bazie z rdzeniami SI, żeby móc w każdej chwili stawiać tych wieżyczek i to wieżyczek dość dużo. Ja akurat właśnie teraz będę miał w planach rozbudować sobie obronę tej bazy, żeby w przypadku jakiegoś ataku nie musieć tutaj praktycznie nic robić, bo na razie ta baza, na razie się skupiłem na jakby wartościach produkcyjnych bazy, dopiero teraz się zajmę obroną, dlatego u mnie tych rdzeni jeszcze nie ma dużo, ale oczywiście będę sobie tutaj stawiał nowe i rozbuduję sobie obronę, żeby moja baza była bezpieczna i żebym nie musiał się tutaj niczym przejmować. No i dobra, kolejnym tematem, jeśli chodzi o grę, róbcie sobie badania, bo to jest naprawdę ważna rzecz. I też to, co jest ważne, stawiajcie w danym momencie gry, jeśli jesteście, stawiajcie możliwie jak najwięcej centrów komunikacyjnych na tyle, ile możecie. O, ja nawet mogę postawić, tylko przeniosę się w miejsce, gdzie je mam. Też staram się je mieć wszystkie w jednym miejscu, bo im więcej tych centrów komunikacyjnych będziecie mieli, tym szybciej będziecie mogli badać nowe rzeczy. A wiadomo, im szybciej będziecie mogli badać nowe rzeczy, tym bardziej rozwiniecie swoją bazę, będziecie mieli dostęp do mocniejszych broni, do lepszych wież obronnych. Także na bieżąco starajcie się to monitorować i z każdym upgrade'em głównej bazy stawiajcie nowe centra komunikacyjne, ulepszajcie te, które już macie, bo naprawdę jest to mega przydatne. Jeśli chodzi o badania, no to skupcie się na razie na początek, na obronie i na wydobyciu. Później robiąc już, jak odblokujecie sobie skaner międzyplanetarny, jeśli będziecie robić po kolei te tutaj misje, które się proponują, będziecie mogli się rozwijać coraz bardziej, będziecie odkrywać nowe surowce i wtedy będziecie mogli sobie badać
A new technology has been developed.
technologie odpowiedzialne
New buildings are available for construction.
za przetwarzanie nowego typu surowców. No i też a propos, też Wam od razu pokażę, jeśli już będziecie mieli dostęp do innych planet, tu Wam pokażę jakąś moją przykładową planetę, bo planety też są fajnym miejscem, które mogą nas uniezależnić od starań się o surowce, bo fajne jest to, że wychodząc z danej planety, przenosząc się na drugą, na tej poprzedniej nie mamy szans, żeby nas coś zaatakował, bo wtedy jakby ta gra się pauzuje, wydobycie trwa, ale nie atakują nas potwory.
Także takie bazy na pomniejszych planetach są naprawdę przydatne, gdzie podobnie tak jak Wam pokazywałem przed chwilą, tak ja tutaj mam akurat bazę do wydobycia węgla i żelaza.
Cobalt storage is full.
Tutaj jest baza zbudowana na zasadzie, tak jak Wam pokazywałem, tych małych baz wydobywczych, gdzie jakieś tam zasilanie.
Build more storage facilities.
Tu akurat kilka magazynów, no bo to jest jako posterunek tak zwany. No i to sobie działa, wydobywa sobie, że tak powiem, bez mojej wiedzy, a surowce są przesyłane do mojej głównej bazy. Także na tych planetach warto sobie zakładać tego posterunki, bo jest to bezpieczny dostęp do praktycznie nieskończonych surowców. Raz taka postawiona baza, praktycznie tam w ogóle nie musimy zaglądać, a surowce sobie spływają do naszej głównej mapy. Także jak będziecie mieli to odblokowane i będziecie potrzebowali jakichś surowców, no to wbijacie na taką dodatkową planetę, zakładacie sobie taką mini bazę wydobywczą, wracacie na główną planetę i załatwione. Surowce napływają ciągłym strumieniem, a wy się nie musicie martwić o ich obronę ani nic tego typu. No i tutaj taka kolejna baza.
Wind currents are returning back to regular strength. Wind turbine power production is returning to nominal levels.
Tak, tu już Wam pokazuję. Tutaj się wydobywa żelazo. No i tak samo jak tam pokazywałem, standardowa baza, obrona, podwójne mury, zasilanie, kopalnia i bateria.
Build more storage facilities.
Także taka typowa mini baza wydobywcza. Tutaj po drugiej stronie podobnie, tu akurat kobalt, tutaj nie mam zasilania, bo zasilanie sobie pociągnąłem z głównej bazy, bo tutaj jest dość ciasno. No i tutaj zasilanie mojej bazy, kopalnia węgla, no i tak jak wcześniej, wiatraki, baterie, panele słoneczne, wszystko sobie działa bez problemów. Tutaj mam rdzenie z AI, jakaś tam podstawowa obrona. Na tych mapach takich dodatkowych, na tych niegłównych planetach nie musimy się tak bardzo przejmować obroną, no bo jak nas tutaj nie ma, no to ataki nie następują. Także tutaj te wieże są postawione tylko po to, że w razie gdybym się tutaj teleportował i coś tutaj robił, no to jeśli na danej planecie jesteśmy, ona się aktywuje i atak może nastąpić, także minimalna obrona, żeby było mniej roboty, jakaś tam musi być, nie? No tutaj tą bazę jeszcze sobie będę rozbudowywał, bo tu mam dużo złoża kobaltu, także będę chciał to wykorzystać, ale wracajmy do naszej kwatery głównej. O i też tak tutaj widzicie, z tej bazy mi tutaj przybywa żelazo i węgiel, no to akurat w niedużej ilości, bo ona nie jest zbyt mocno rozbudowana. Tu mamy główną kwaterę, no tutaj mi się akurat nie pokaże, no bo jesteśmy na chwilę obecną. Dobra, no i takie, jeśli chodzi o takie główne porady, no to myślę, że to by było tyle na początek. Za bardzo to tutaj już nie ma co opowiadać.
Cobalt storage is full. Build more storage facilities.
O, i też tutaj to co ważne, jak już sobie to wybadacie, co tutaj jest, to są magazyny amunicji. Też jeśli chodzi o grę, W trakcie gry i w trakcie rozwijania swojej bazy starajcie się mieć wybudowaną maksymalną ilość tych magazynów, jaką w danej chwili się da. Chodzi o to, że są to magazyny, które przechowują amunicję do wież i amunicję do broni, którą my nosimy. Także im więcej mamy amunicji, im więcej mamy tych magazynów, tym więcej amunicji możemy nosić ze sobą. Tak tutaj nawet teraz widać, postawiłem magazyny, zwiększył mi się maksymalna możliwa ilość amunicji do karabinu. Także jeśli chcemy sobie radzić z przeciwnikami i nie mieć przerw w atakach, to po prostu dużo amunicji możemy ładować do potworów ile wlezie. No i tak samo jest w przypadku wież, bo magazyny przechowują też amunicję do wież obronnych. Staramy się mieć ich zawsze dużo, żeby w przypadku większego ataku nagle się nie zdarzyło się tak, że skończy się amunicja i wieże nam przestaną strzelać. To, co jest powiązane z amunicją, no to wiadomo, fabryki amunicji. Też sobie zawsze ich stawiamy kilka, żeby nic nas nie zaskoczyło w trakcie grania. Także pamiętamy o tym, no bo trochę szkoda, jeśli mamy dość mocno rozbudowaną bazę, nagle przyjdzie atak i się okaże, że skończyła się amunicja i jest problem, bo wieże się wyłączą i przestaną strzelać. Także pilnujcie zawsze, żeby tej amunicji było dużo, bo to jest bardzo ważna rzecz. No i ostatnią chyba taką rzeczą na koniec, którą jeszcze chciałbym Wam opowiedzieć. Jeśli będziecie na danej planecie i będziecie odwiedzali nowe planety, używajcie bardzo dużo skanera. Skanujcie każdą roślinę, każdy kryształ, jaki napotkacie, przeciwników też warto skanować. A już Wam mówię, dlaczego ważne jest skanowanie roślin. Tylko przeniosę się do mojej innej sekcji bazy, bo gdy już później sobie wybadacie budynek, który się nazywa kultywator, czyli to jest budynek, który nam sadzi rośliny. Z tym budynkiem
I'm detecting a large group of creatures heading towards our position.
łączymy sobie żniwiarkę, która ma drony zbierające to, co wyrośnie z kultywatora. I tak jak tutaj widzicie, to co zeskanujecie, te rośliny po czasie Wam się będą pokazywały jako możliwe do obsadzenia. I w zależności od rodzaju rośliny, różne surowce można z nich uzyskać. Tak, ja tutaj sobie sadzę no tego Bulbusa Piruma Virdisa. Nazwy są ogólnie dość ciekawe. No i z takiej sadzonki dostaję masę liściastą, żelazo i tutaj jest akurat uran. Z każdej rośliny różne inne rzeczy można dostać. No i to sobie tutaj rośnie, żniwiarki to zbierają.
Masa roślinna jest wykorzystywana w elektrowni na biomasę, a żelazo i uran, no to oczywiste, no to są jedne z ważniejszych też surowców. Także warto sobie skanować na nowych planetach te rośliny, żeby mieć ich bazę jak największą i później sobie tworzycie kultywatory, obok stawiacie żniwiarkę i macie praktycznie nieograniczony darmowy dostęp do zasobów. Tak, tutaj na przykład zniszczę te rośliny, co wyrosły i zobaczycie, co z tego wyleci. Mi tu akurat wypadły liście, nie? Ale jakby to zbierała żniwiarka, no to jeszcze by wyskoczył uran i żelazo. No i tyle. Chyba nie ma co przedłużać. Jak na początkowe fazy gry myślę, że spokojnie wam to wystarczy, żeby poznać i wdrożyć się w grę. Ja się szykuję, bo widzę, że tutaj atak się zbiera. Także idę bronić swoich baz. Dzięki za uwagę, że oglądaliście. Dajcie znać, jak wam się podobało.
A new technology has been developed.
Ewentualnie dajcie znać, jeśli też gracie w tą grę, czy macie jakieś swoje tipy, jakieś swoje metody na pewne rzeczy. Chętnie je poznam i być może nawet wykorzystam w kolejnym odcinku. Także dzięki za uwagę i czekajmy na kolejny odcinek. Do usłyszenia, cześć.